Disarmed, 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 disarmed.
Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Nigdy nie byłem najtwardszy, ale tych najtwardszych słucham. Ciągle mówi, że za wolno idę, przejdź się w moich płucach. Nazywasz się skurwysynem, ciągle szczelasz z ucha. Dobrze wiem, że jesteś typem, któremu nie ufam. Pytają mnie o ideał, dawno już nie szukam. Ona mówi, że jest ze mną szczera, nie wiem, czego szuka. Ziomów wzrokiem mi pożera, pyta, co tam u nas. Dobrze wiem, by nie rozmawiać, bo to zwykła suka. Nie chcę, żebyś się rozdzierał, nie pytam, co u was. Odkąd dotknęło mnie więcej, już się nie rozczulam.